Księże arcybiskupie, jakie ksiądz ma pasje, zainteresowania i co ksiądz lubi robić w wolnym czasie?
A długo by wymieniać. <laughs> Na pewno, na pewno lubię czytać książki, czytam sporo różnych rzeczy. Lubię sport, sam uprawiałem różne dyscypliny, amatorsko oczywiście, nie, nie zawodowo nigdy, ale amatorsko, bo myślę, że sport to taka dobra forma no, takiego relaksu i duchowego, i fizycznego też. Także kiedyś, no, kiedyś jak byłem młodszy, to i w piłkę grałem, w nogę, i, i w siatkówkę, i, i, i w tenisa stołowego, ziemnego, i na rowerach, także no dzisiaj z tych rzeczy trochę mi, mi brakuje czasu, żeby to uprawiać, ale, ale bardzo lubię na przykład siatkówkę do dzisiaj. Bardziej, bardziej, no mówię, nie ma, nie ma za bardzo okazji, żeby, żeby grać teraz, bo to wiadomo, że trzeba mieć też i, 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 i możliwości, i, no i odpowiedni wiek, ja już jestem trochę starszy, także <laughs> się dyspensuję od tego.
Księże arcybiskupie, dzisiaj szczególnie myślę, że nasze pokolenie widzi i doświadcza pewnej plagi rozwodów, nietrwałości związków. Widzimy, jak małżeństwa się rozpadają, jak rodziny są podzielone. I myślę, że wielu, wiele osób młodych zadaje sobie pytanie, w takim razie po co brać w ogóle ślub? Po co brać ślub kościelny? Po co to jest? Jeżeli i tak tyle małżeństw się rozwodzi, się rozchodzi. Po co to?
Tak. No może troszeczkę wracamy do pytania o uczestnictwo we mszy świętej. To jest troszeczkę podobne pytanie, bardzo ważne pytanie jakkolwiek, bo to jest, to jest jedno z, jeden z większych problemów w dzisiejszym świecie. Dlaczego małżeństwo sakramentalne? No weźmy, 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 zacznijmy od tego, czym jest w ogóle związek, czym jest małżeństwo, czym jest ten, ten moment złożenia sobie tej przysięgi wierności. My często patrzymy tylko poprzez pryzmat tych słów, że ja ci tam składam, powiedzmy przyrzekam wierność, uczciwość i tak dalej, i tak dalej. W zależności jaka by, jaka by nie była ta formuła, ona jest tym momentem zawierzenia całkowitego, czyli daru z siebie samego dla tej drugiej osoby. I tutaj na przykład to, co się czasem mówi, że czystość małżeńska jest potrzebna, dobra by była i tak dalej, Kościół naucza, żeby czystość małżeńska była, bo jeśli ja już ten dar z siebie złożyłem wcześniej, poprzez na przykład współżycie i tak dalej, To te słowa, które ja wypowiadam w momencie yy, tego ślubu, to właściwie już są słowami pustymi, bo ja już wszystko dałem z siebie. Czy, ja, czy dałam z siebie, czy dałem z siebie. Już nie, ja już nic nie mam do więcej dodania, bo już dałem. Dlatego, dlatego Kościół na przykład mówi tak, poczekać do momentu tego złożenia siebie w darze w pełni czystego daru, niesplamionego, nie w żaden sposób skażonego, ale tego czystego daru, mojego czystości wewnętrznej, mojego ciała, mojego, mojego bycia, mojej mentalności, wszystkiego. Ja w tym momencie właśnie, to jest największy dar, jaki ja w, te, w tym momencie chcę złożyć. I ja w tym momencie składam tej drugiej osobie, ta druga osoba dla mnie składa siebie w darze. I to jest moment między nami. Ale żeby to jeszcze było ważniejsze, to ja biorę na świadka samego Pana Boga. A więc ten Pan Bóg, który w jakiś sposób błogosławi, w jakiś sposób no, otacza miłością, tą czystą miłością Bożą, ten akt wzajemnego daru z siebie drugiej osobie. I jest to jednocześnie przypieczętowanie, że tak, ja od dzisiaj, ponieważ Boga wziąłem na świadka, to nie mogę tego zniszczyć w żaden sposób. Tej miłości nie mogę podeptać, nie mam prawa podeptać. Bo ja złożyłem przysięgę tej drugiej osobie wobec Pana Boga. Kiedyś złożenie takiego ślubu, takiego, takiej, takiej przysięgi wobec drugiej nawet osoby, to było czymś wielkim. Ponieważ dzisiaj relatywizuje się wszystko, no to się relatywizuje też Boga jako świadka. Dlatego, dlatego my te wypowiadamy słowa bardzo często, które niewiele znaczą na koniec, bo, no bo, bo właściwie za tym już nic nie stoi. Dlatego, dlatego bardzo często małżeństwa się rozpadają, bo ten ktoś pozna, pozna jakąś nową dziewczynę, która mu się spodoba. A ja pytam, a, a, a to ślubowanie, które złożyłeś wcześniej, tą przysięgę, którą złożyłeś wobec Pana Boga i wobec przede wszystkim tej drugiej osoby, to co nie, to co już nieważne jest? Jak to możliwe, że nieważne jest? Czy, czy odwrotnie, że, że ona znajdzie sobie drugiego, drugiego kogoś i, i, i teraz mówi, ja ci ślubuję na całe życie uczciwość, wierność małżeńską i tak dalej, aż do śmierci. No gdzie jest konsekwencja? Gdzie w tym wszystkim jest konsekwencja? Dlatego, dlatego mówię, no, no trzeba się nad wszystkim zastanawiać. Problem dzisiejszych czasów to jest to, że my się nie zastanawiamy. Idziemy jak fala, którą, którą gdzieś tam wiatr niesie i, i nie bierzemy konsekwencji, nie, nie bierzemy odpowiedzialności za to, co, co potem czynimy. Dlatego to nad tym się wszystkim zastanawiać, zatrzymać się, pomyśleć, że skoro ja, ja taką, taką przysięgę składam, taki dar z siebie składam, to ja nie mogę tego deptać w żaden sposób. To też nieraz do, do księży, który zdarzało się, że ktoś tam odchodził z kapłaństwa, no ja go pytam, no mówię, no a jak to tak?
Powiedziałeś, że Panu Bogu, że przyrzekam Ci, że będę wierny aż do śmierci. Co, to, to nie jest, nie jest, przestało być ważne dla Ciebie? Co się stało? Co się stało?
Czyli mamy odkryć to piękno, tę wagę.
Głębie przede wszystkim, głębie tego sakramentu, tego wydarzenia, głębie. Co ono oznacza? Musimy zrozumieć, co to oznacza. Dlatego są te przygotowania, cykl przygotowań do sakramentu małżeństwa, żeby właśnie sobie uświadomić, czym to jest. I że to my bierzemy na świadka samego Pana Boga. Staje się to sakramentem. Sakrament to jest miejsce, w którym jest obecny Jezus Chrystus. To jest jeden z tych siedmiu sakramentów, gdzie jest obecny Jezus Chrystus. I On stoi, On słucha, i On przyjmuje przysięgę, i On potwierdza tą przysięgę. I to jest, myślę, że ogromnie ważne. Potem oczywiście, że trzeba w małżeństwie się dopasować trochę, bo to wiadomo, przychodzą, ludzie spotykają się bardzo o różnych charakterach, o różnych sytuacjach, o różnych doświadczeniach. Kiedyś będąc w Brazylii, na północy w Amazonii, wywieźli mnie, żeby mi pokazać zbieg dwóch rzek. Jedna, jedna się nazywa Czarna Rzeka, inna jakaś tam już nie pamiętam. I, i także jest taka ciekawa sytuacja, że jak się, jak się te, do tego punktu dopływa tam statkiem, to widać, że te dwie rzeki, jedna jest żółta zupełnie, druga jest ciemna. I te dwie rzeki płyną obok siebie przez tam kilka kilometrów, zanim się zaczną łączyć. Dlatego, że jedna ma szybszy nurt, drugi ma, druga ma wolniejszy. I, i tak jest w małżeństwie, że jedno jest szybsze, inne jest wolniejsze. I tak powoli one się, te, te, te dwie rzeki się, jedna wyhamuje trochę, druga przyspieszy. I w ten sposób się łączy właśnie to małżeństwo. Tak samo jest w życiu, dokładnie tak samo. I trzeba mieć trochę cierpliwości, trzeba mieć wyrozumienia, trzeba przede wszystkim rozmawiać. Rozmawiać o każdej sytuacji. Papież Franciszek tak żartobliwie powiedział, że nie powinno się iść spać, zanim się tych wszystkich talerzy nie powyrzuca, tam nie porozbija i nie posprząta. Ważne, żeby posprzątać, żeby przed pójściem spać powiedzieć, przepraszam cię, zdarzyło się, no wszystko się może zdarzyć w życiu. Przepraszam cię, postarajmy się od nowa jutro i tak dalej. I w ten sposób, jeśli my rozmawiamy, jeśli potrafimy sobie przebaczyć, to, to nawet i trudne sytuacje stają się sytuacjami do rozwiązania. Oprócz tego mamy przecież całą gamę różnych, różnych, różnych innych inicjatyw, czy to pomocy psychologii, czy, czy pomocy kapłanów, czy przy pomocy jakichś, jakichś osób, poradnictwa rodzinnego, takiego czy innego, gdzie no, są czasem sytuacje takie, że, że, że no, nie wiemy, jak to rozwiązać. A ktoś inny, kto może przeżył takie doświadczenie, wystarczy z nim porozmawiać i, i tak dalej. I wtedy no, jakoś te sprawy stają się zupełnie inne. Kiedyś pamiętam, byłem na takich, zaprosili mnie na takie rekolekcje młodych małżeństw, które przeżywają trochę trudności. No i, i takie spotkanie było i, i wieczorem Oni troszeczkę mówili, jak to wyglądało i, i wszyscy podkreślali jedno, że na tych rekolekcjach, właśnie tych dla już takich młodych małżeństw, ale z pewnymi trudnościami, największy problem było, bo, bo jedno z takich zadań od razu na początku, napisać list do swojej żony czy do swojego męża. Mówili, myśmy nie wiedzieli, co mamy pisać, od czego zacząć w tych, w tych listach. Ale mówi, ten list, w którym, w którym myśmy starali się w jakiś sposób wyrazić to, coś, to było odkrycie dla tej drugiej osoby. I to był moment, w którym rzeczywiście ta druga osoba zrozumiała wreszcie tą osobę, która ten list pisała. Ale problem jest w tym, że my nie roz-, mówimy, ale nie, nie rozmawiamy. My mówimy, my komunikujemy, ale się nie rozumiemy. Tak mówili właśnie ci, ci małżonkowie młodzi. Często jest w małżeństwie tak, że, że się gada, że się mówi dużo, ale się nie słucha drugiego człowieka. Nie otwiera się na drugiego człowieka. No i to jest jak dwie, jak dwie ściany. Zbijają się i, i słowa, i coraz więcej, huku więcej, wiele i, i, i potem no, nie jesteśmy w stanie już potem rozmawiać. Także, także mówię, no tu jest ogromnie ważne, to żeby, żeby słuchać drugiego człowieka, umieć rozmawiać i, i starać się, starać się zrozumieć.
Z tego, co ksiądz arcybiskup powiedział, to małżeństwo to jest coś pięknego, tak samo jak relacja z Bogiem i, i słyszymy, że Bóg jest dobry, piękny, jest miłością, ale pojawiają się w naszym życiu takie sytuacje, że, że może w naszym życiu rodzić się pewien żal też do Boga. Na przykład w takiej sytuacji, gdy jakiś mój kolega, przyjaciel, rówieśnik na przykład odbierze sobie życie.
Mhm.
Jak sobie radzić w takich trudnych sytuacjach, gdzie, gdzie rodzi się w nas pewien żal? Czy Bóg nie mógł go uchronić przed tym?
No oczywiście, że mógłby uchronić. No musiałby, no, wracam do tej, do tej idei wcześniejszej, że musiałby być takim stróżem każdego z nas, że, żeby go pilnować i jak ten bierze sznurek, żeby ten sznurek mu wyrwać z ręki i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No, no to, to nie jest, nie jest, nie jest funkcja Pana, aczkolwiek Pan Bóg posyła, posyła nam aniołów stróżów. Człowiek, który sobie odbiera życie, jest na pewno człowiekiem zdesperowanym. No trzeba by też spojrzeć, dlaczego był zdesperowanym człowiekiem. Dlaczego był? Pan Bóg też go nie potępiał, tego człowieka. Na pewno nikogo nie potępia Pan Bóg. No, skoro, skoro się targnął na życie, musiał być jakieś motywy. No nie wiem, trudno w tej chwili wchodzić, bo to może lepiej by było psychologa nawet zapytać. Niemniej jednak ja mówię, żalem, żal do Pana Boga, no co ten Pan Bóg ma wspólnego z tym, że, że, że Pan Bóg by nie chciał, żeby on się sobie odebrał życie, Pan Bóg nie chciał, żeby sobie krzywdy wyrządził, jakąkolwiek krzywdę.
Pan Bóg mu dawał możliwości, bo, bo, bo no, wziąć tylko Ewangelię, czy, czy nawet drugiego człowieka, który stawia, którego stawia na drodze tego kogoś, jest takim ten drugi człowiek, jest drogowskazem. Ale jeśli, jeśli ktoś się całkowicie zamyka, no to, no to, to nawet gdyby miał nie wiem co, to tego nie przyjmie. Mogą to być problemy psychologiczne, mogą to być problemy jakieś depresyjne, jakieś zdrowotne, jakieś inne, bo nikt zdrowy człowiek, żaden zdrowy człowiek sobie życia nie odbiera. To jest pewne. A teraz ja mam za to Pana Boga oskarżać, mieć żal, no, no nie wiem, dlaczego ja bym miał Pana Boga oskarżać za to, bo, bo no, co ten Pan Bóg jest winny? To może są winni inni ludzie, że doprowadzili go do takiego stanu, jeśli już. Ale na pewno nie Pan Bóg. No. Ja myślę, że w takich sytuacjach to, to zamiast, zamiast tworzyć w sobie jakiś sztuczny żal nieuzasadniony, to raczej do Pana Boga polecić go, żeby go przyjął, żeby mu przebaczył ten gest taki odebrania sobie życia. No, bardziej w ten sposób mu pomóc, żeby, żeby Pan Bóg jako ten miłosierny Ojciec, tak jak, jak, ten, jak, jak ojciec przyjął syna marnotrawnego, żeby go przyjął do swojego, do swojego domu i go, i go obdarzył jakąś radością wieczną.
Czyli Bóg też w tych trudnych sytuacjach daje nam wsparcie we wspólnocie.
Oczywiście jest takie piękne opowiadanie, opowiadanie ojców Kościoła, chyba nawet świętego Augustyna, zdaje się, jeśli dobrze nie, nie mylę, gdzie właśnie Augustyn, nie, nie pamiętam, czy to jest Augustyn, czy ktoś tam, ale w każdym razie ta osoba ma do Pana Boga żal, że, że no w trudnych sytuacjach, że Pan Bóg mu nie dopomaga. I wtedy Pan Bóg mu pokazuje na plaży są ślady. W pewnym momencie są podwójne ślady, w innym momencie są pojedyncze ślady, takie głębsze te ślady, potem znowu podwójne ślady. No i mówi, co mi tu pokazujesz? Co to znaczy? A mówi, to znaczy, że tam, gdzie było dobrze, to idziemy obok siebie. Tam, gdzie są pojedyncze ślady, to ja cię biorę w moje ramiona i cię niosę, żeby ci pomóc. Dlatego są głębsze te ślady. Potem, kiedy już wracasz do siebie, to daję ci możliwość, żeby znowu szedł. Tak jest, tak jest z Panem Bogiem dokładnie.
Dziękujemy, księże arcybiskupie, bardzo za te odpowiedzi.